Witam serdecznie. Dzisiaj parę propozycji na jesienny, chłodny wieczór. Będą to czerwone wina z czterech różnych kontynentów. Pierwsze z nich pochodzi z Argentyny, czyli mamy Amerykę, i pochodzi z bardzo ciekawego miejsca, dosyć nietypowego dla Argentyny, bo bardzo wysoko w Andach. To wino pochodzi z działek na wysokości ponad 1800 metrów nad poziomem morza. Jest to trudny teren do uprawy. Jest tam ogromna ekspozycja słoneczna, niska wilgotność, jest chłodno, a jedyna irygacja, czyli jedyne nawadnianie, pochodzi z topniejących śniegów jeszcze wyżej. Także paradoksalnie im trudniejszy jest klimat i terroir, tym bardziej ambitne wina wychodzą. Także to, co tutaj mamy, to jest dosyć owocowy Malbec, bardzo bogaty, wyrazisty, koncentracja jest wysoka, natomiast są też bardzo krągłe, ale wyraziste taniny, czyli to, co tak wysusza nam troszkę język i policzki. Także bardzo rozbudowane wino. Druga propozycja pochodzi z Afryki, ze Stellenboscha, czyli najlepszego regionu w Afryce do uprawy win. Mamy tutaj też nagrodzone wino złotym medalem w zeszłym roku. Jest oparte na szczepie Shiraz. Także jest dosyć taniczne, tak jak to pierwsze. Natomiast jest więcej aromatów takich leśnych, dzikich owoców typu jagoda, jeżyny i tak dalej. Wino też jest mocniej przebeczkowane, bo tutaj mamy aż 18 miesięcy w beczkach z dębu francuskiego. Także jest tutaj też troszkę takich waniliowych i herbaciano-tytoniowych nut. Trzecia propozycja to Cabernet z Barossy. Dolina Barossy jest w Australii, wino także ostrojone medalami, natomiast ono było 16 miesięcy w beczce i kluczem do jego złożoności jest to, że te winogrona pochodzą z różnych części Doliny Barossy. Jest to wino specjalnie układane po to, żeby było jak najbardziej bogate. Ostatnim takim poleceniem na dzisiaj będzie Valpolicella Ripasso, pochodząca oczywiście z Veneto, czyli z północy Włoch. Sekretem tego wina jest użycie winogron po fermentacji Amarone, czyli największego wina z regionu, czyli winogron wysuszonych, w zasadzie rodzynek. Mamy więc tutaj piękną koncentrację, bardzo dojrzałe owoce i nieco podsuszonych owoców w aromacie. Także odrobinka cukru resztkowego, która pięknie osładza to wino, które ciągle jest wytrawne.